To się zaczęło od braku pomysłu.
Miałam ci ja pieczeń, lecz ją zmarnowałam.
Siedzieliśmy i któreś z nas powiedziało, o rany, to będą takie nudne reklamy tego, to chodźcie może, żeby to było jakieś śpiewane, zrobimy musical.
Ojej, babo, ojej, miej ty w głowie olej.
Że Kujawiak musi być i że to, tylko że Kujawiak jest smutny.
Smutno.
Ale myśmy sobie pomyśleli, to nawet fajnie, będzie takie smutno, śmieszne, jakoś tak. I że to jest czerwone jabłuszko przekrojone na krzyż.
Na krzyż.
Z pierwszego tłoczenia dawaj do jedzenia.
I powstała pierwsza e, reklama. I pamiętam, że żeby ją zrobić, pojechaliśmy do Afryki.
Kujawiak w Afryce.
Tak, pojechaliśmy do R P A, bo tutaj o tej porze roku nie było już żadnych e, zbóż, e, tych łanów. I tam w Afryce szukaliśmy odpowiedniego pleneru i też nie było. Znaczy było gorąco, ale takich jakichś widoków polskiej wsi, jakby takich teł, też jakoś nie było. Już nie pamiętam właściwie dlaczego, ale skończyło się to na hali zdjęciowej, gdzie ciężarówki przywoziły taką wysoką płową trawę i cała hala była w Afryce wypełniona tą suchą trawą.
Mhm. Ja tylko powiem, że obejrzałem ten pierwszy w telewizji i sobie pomyślałem, ale cwaniaki, jaki mają fajny pomysł na, na reklamę oleju.
Tak pomyślałeś, naprawdę?
Tak pomyślałem, bo wszystkie inne reklamy margaryn, olejów to była szczęśliwa rodzinka przy stole, uśmiechnięta, wszyscy uśmiechnięci obrzydliwie.
Tak.
Nasza polska kuchnia stoi na rzepaku, bo olej kujawski jest gwarancją smaku.
Przepis na dwadzieścia lat udanego związku między agencją reklamową a klientem sprowadza się do zaufania, kreatywności i konsekwencji. I też stałości w zespole, który jest zarówno po stronie klienta, jak i po stronie agencji. A wszystkie sukcesy marki Kujawski, jej reklam i całej komunikacji nie byłyby możliwe, gdyby nie nasi partnerzy realizacyjni, studio postprodukcyjne Luna Park oraz wiele domów produkcyjnych, z którymi na co dzień pracujemy, studio dźwiękowe Juice i wsparcie Kuby Pietrzaka i całego zespołu opiekującego się dźwiękiem. Więc to nie jest tylko sukces nasz i klienta, ale zespołowa, ciężka, ale bardzo twórcza i fantastyczna współpraca.
Pokażcie, co macie tam dla nas, chłopaki. Chodzi nam o rzepak, bo już mamy braki.
Jeżeli chodzi o dokładanie e, łanów rzepaku w e, ujęciach, to przez te dwadzieścia lat myślę, że staliśmy się e, światowej klasy specjalistami.
Choć gotować lubię wedle obyczaju, wolę leniuchować nad brzegiem ruczaju.
dwadzieścia lat to niesamowity szmat czasu, a tyle właśnie, jak zrozumiałem, wynika moja współpraca z agencją P Z L przy marce Kujawski. Muszę powiedzieć, że jestem pod wielkim wrażeniem, że przez cały ten czas udało się utrzymać tak interesujący i tak ciekawy format reklamowy, który cały czas się sprawdza i z tego, co zrozumiałem, nie tylko sprawdza się pod względem artystycznym, ale również pod względem marketingowym, co ma swoje odzwierciedlenie w wynikach sprzedaży. Z mojego punktu widzenia praca przy Kujawskim to jest przede wszystkim spotkanie ze wspaniałymi artystami, z Iwkiem Zaniewskim, reżyserem, z Tomkiem Gąsowskim, który jest odpowiedzialny za aranżację muzyczną, z wokalistami, którzy występują w tym projekcie.
Wieje chłodem, ale nie bez racji. Oddajemy olej na zimno filtracji.
No ja jestem w zasadzie kompozytorem, natomiast tutaj trzeba od razu sprostowanie, że nie jestem kompozytorem tej melodii, bo gdybym był kompozytorem tej melodii, to musiałbym mieć no, z dwieście lat, tak, albo z nie wiem ile, sto pięćdziesiąt.
Czyżby ziół dodała? Czosnku dokroiła? Ten smak i aromat. Jakże to zrobiła?
Widzę, że tu dzisiaj dyskusja zawzięta. Pewnikiem to o mnie gadacie, dziewczęta.
W tej sytuacji jestem aranżerem i moim zadaniem głównym jest zaaranżować, czyli zorkiestrować, wymyślić, jak to wszystko ma wyglądać. Natomiast jest to melodia ludowa Czerwone Jabłuszko.
Trzeba wiele trudu, wiele cierpliwości, malując zastawę.
Dla tuzina gości.
Za każdym razem trzeba coś innego z tym robić, tak? Bo ta aranżacja tak naprawdę, jak ma się tylko samą melodię, to trzeba ją ubrać w jakieś y, smaczki, w jakieś instrumenty, nadać jej jakiś charakter konkretny muzyczny.
Bo w rzepaku przecież wielka siła tkwi. Naturalnym źródłem jest omega trzy.
To było chyba w dwa tysiące czternastym roku, z tego co pamiętam. A dlaczego to pamiętam? Zaraz, zaraz, zaraz dojdziemy. No i ja strasznie się zasadziłem, żeby ten, ten, ten aranż Kujawskiego zrobić taki właśnie inny.
No i wyszedł mi taki zupełnie jakiś nieoczekiwanie wesoły, taki jakiś rytmiczny, podskakujący. No i wieczorem były Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. I wieczorem był mecz Kostaryki. I ja nagle słyszę hymn Kostaryki i mam wrażenie, że bardzo się zbliżyłem do hymnu Kostaryki.
Jedzie wóz przez pola, zboże malowane i zbiera pszenicę, rzepak siemię lniane.
Niewiele osób wie, że pewną moją taką pasją w dzieciństwie były kombajny zbożowe. Gdy dowiedziałem się, że powstanie reklama, w której główną rolę będzie pełnił kombajn, bardzo się ucieszyłem. Przygotowaliśmy pełne i bardzo bogate udźwiękowienie wnętrza i zewnętrza tego kombajnu i tutaj muszę powiedzieć, że miałem dużą satysfakcję, bo przypominając swoje dziecięce pasje, miałem bardzo dobre przygotowanie merytoryczne.
Potem to się rozwinęło w coś, co mi dość dużo przyjemności dało, ponieważ e, mogliśmy robić rzeczy ładne. To znaczy, pomijając to, czy tam jest to śpiewane jakby, czy nie, to widoki e, alegoryczne, lekko surrealistyczne zaczynały powstawać i to ten rozmach się tam narastał.
Od dwudziestu lat y, bardzo konsekwentnie tworzymy y, platformę komunikacyjną dla marki Kujawski. Myślę, że to jest coś, co jest unikalne na rynku polskim, ta konsekwencja i ten świat, który zbudowaliśmy. Nieraz jest tak, że idziemy z nowym briefem i zastanawiamy się w ogóle.
Tak, tak. Czy coś jeszcze w tym świecie da się nowego wykreować? I mimo tych dwudziestu lat, cały czas będąc w tym jednym świecie Kujawskiego, za każdym razem agencja nas zaskakuje, ale przede wszystkim też zaskakuje nową kreacją naszych konsumentów.
Tak.
Więc jest to rzeczywiście coś niesamowitego, że przez tak długi czas, będąc konsekwentnie w jednym świecie, cały czas agencja buduje wartość dla marki.
I to, co jest chyba najważniejsze, że jest to cały czas świeże, jest to ciekawe, jest to inne i nie wyobrażamy sobie, żebyśmy mogli robić to inaczej.
Żeby cię przekonać, użyjemy siły.
Teraz już potrawy
będą wychodziły.
Jestem kolejnym już autorem, który pisze Te teksty.
drugim. Drugim. Kolejnym znowu.
No może trzecim. No to nieważne. W każdym razie jakoś tym razem tutaj mamy jeszcze z Tomkiem, którego z nami tutaj nie ma, taką przyjemność dostawania tych briefów i pisania naprawdę trudnych rzeczy. A nas to cieszy, bo jak dostanie się takie trudne zadanie...
O korku pisanie na przykład jest trudne.
pisanie o Mamy określoną liczbę sylab, której nie tak. przekroczymy. trzydzieści sekund lub piętnaście, tego też nie możemy przekroczyć. I z wszystkim się musimy zmieścić i jeszcze musi być fajne, cieszyć klienta, cieszyć nas oraz jeszcze dać możliwość tutaj jakiejś inscenizacji, więc jest to niezwykle trudne zadanie, co, co zawsze naprawdę szczerze nas cieszy.
tak.
A co tam na dole za utyskiwanie?
Ciężko jest was nosić w tak dorodnym łanie.
No to coś wymyślcie.
To jest swego rodzaju teledysk, e, który jest bardzo rozpoznawalny. W zasadzie po pierwszej sekundzie reklamy wszyscy wiedzą, jakiego produktu to jest reklama, a za każdym razem jest coś nowego, jest nowa choreografia, jest nowa historia, jest jakiś nowy element, który jest odsłaniany i, i myślę, że te reklamy z, z czasem są coraz lepsze.
Nasz kujawski olej z pierwszego tłoczenia. Podkreślamy. Z pierwszego tłoczenia.
dwadzieścia lat to szmat czasu, nie tylko w biznesie, ale w relacjach również, bo w przypadku naszej współpracy z marką Kujawski, no możemy mówić o niemalże małżeńskiej relacji, która z roku na rok z bardzo dużymi sukcesami jest powtarzana i to jest, wydaje mi się, najwyższą wartością, z którą na co dzień mamy przyjemność obcować. W ogóle w branży tak długie relacje z klientami są dość rzadkie, więc myślę, że jest to olbrzymim sukcesem zarówno naszym, jak i klienta, czyli wzajemnej wytrwałości, konsekwencji w utrzymaniu jednego i bardzo właściwego, jak się okazuje, kierunku strategicznego, ale również komunikacyjnego i również siły i, krea- i jakości kreacji i propozycji kreatywnych, które, które dla marki Kujawskiej przez te wszystkie lata realizujemy.
Myślę, że to jest jakiś, jakiś wynik niebywały, bo nie znam drugiej takiej, nie, takiego drugiego formatu, a, a śledzimy ten, ten rynek reklamowy, wiemy, co się na nim dzieje i myślę, że to jest y, sytuacja bez precedensu.
Jest to absolutnie niesamowity sukces i z mojej strony tutaj ogromne gratulacje dla wszystkich twórców, ale też dla osób, które zdecydowały się ten format zrealizować po stronie klienta po raz pierwszy i przez te wszystkie lata konsekwentnie go kontynuować.
Inspektorze miły, nasz Kujawski ma ważne witaminy E, a także K.
E i K.
Format e, działa wspaniale. Tak naprawdę świat, który stworzyliśmy, to są najważniejsze i najsilniejsze e, asety naszej marki. E, I co w przyszłości? No w przyszłości będziemy to kontynuować. Nie wyobrażam sobie inaczej.
Dokładnie. Co marka przyniesie w przyszłości, jeszcze zobaczymy, natomiast platforma wydaje się być na tyle pojemna, że w ramach niej jesteśmy cały czas w stanie przedstawiać konsumentom nowe benefity czy nowe atrybuty marki.
I omega trzy, i tłoczenie pierwsze, to w Kujawskim jest najlepsze.
To generalnie rzecz biorąc jest dość e, przyjemne zajęcie, co nie zawsze się dzieje w reklamie.
Tak.
A tutaj mamy taką dość rozrywkową e, działalność, za którą nam płacą. Jeszcze na dodatek.
No.